Zacznę od takiej pedagogicznej metafory. Chciałbym sobie, chciałbym poprosić Państwa, żebyście wyobrazili sobie, że macie taki oto problem. Znajdujecie się na stacji kolejowej. Na tej stacji kolejowej znajdują się dwa tory i na jednym z tych torów stoi pociąg towarowy. Długi, lokomotywa i powiedzmy czterdzieści wagonów. Otóż wasz problem polega na tym, jak ten pociąg przenieść na drugi tor. Jak sprawić, żeby on się znalazł na drugim torze. Z jakichś powodów w waszym interesie jest to, żeby on swój bieg kończył na tym drugim torze. Otóż można sobie wyobrazić kilka strategii działania w tej materii. Pierwsza strategia może być na przykład taka, że ściągniecie Państwo na ten drugi tor odpowiedni dźwig i będziecie wagon po wagonie ten pociąg przestawiać na ten drugi tor. Oczywiście. Druga strategia może być taka, że skontaktujecie się z osobami, które układają rozkład jazdy pociągów i będziecie starali się im wyperswadować, że byłoby dobrze ten rozkład jazdy pociągów zmienić tak, aby ten nieszczęsny pociąg towarowy przyjeżdżał na ten właśnie tor, który z jakichś powodów bardziej lubicie. Można sobie oczywiście wyobrazić inną jeszcze strategię, mianowicie strategię taką, że pogadacie przymilnie z maszynistą tego pociągu, żeby on zadziałał w taki sposób, żeby ten pociąg znalazł się na odpowiednim torze. I wreszcie możecie zaopatrzyć się w odpowiednie atrybuty i pójść na dłuższą i najprawdopodobniej nieformalną mocno rozmowę z osobą, która jest odpowiedzialna za konserwację zwrotnic na tej stacji i poprosić ją, żeby w kluczowym momencie przestawiła zwrotnicę w odpowiedni sposób. Otóż, proszę Państwa, wszystkie te, te sposoby różnią się między sobą przede wszystkim kosztami, jakie musicie ponieść, żeby uzyskać efekt, który jest z jakiegoś powodu dla Was zadowalający. Dlaczego zaczynam od tej metafory? Ano, zaczynam od tej metafory dlatego, że chciałbym po pierwsze zasugerować, że wszystkie rządy polskie po osiemdziesiątym dziewiątym roku stosują mniej lub bardziej świadomie, mniej lub bardziej z wyboru w, we wszystkich swoich wysiłkach dotyczących reformowania kraju tą pierwszą strategię. To znaczy ściągają dźwig i przestawiają wagony. Różnią się między sobą tylko tym, moim zdaniem, że niektóre czynią to z niewiedzy, a niektóre czynią to z niechęci. Mówiąc najprościej, można takie postępowanie wyjaśnić na dwa sposoby. Pierwszy jest taki, że rządzący nie zdają sobie sprawy z czegoś, co można byłoby nazwać punktem oparcia albo punktem przyłożenia instytucjonalnego w państwie. Mówiąc najprościej, nie wiedzą, gdzie należy nacisnąć, żeby uzyskać pożądany efekt.
A druga sytuacja jest taka, że rządzący, czy może być taka, że rządzący wprawdzie wiedzą, gdzie by należało nacisnąć, ale z jakichś powodów nie chcą tego robić. A jeżeli nie chcą tego robić, to poza złą wolą i paroma innymi czynnikami psychologicznymi, które można byłoby atrybuować owym aktorom życia społecznego, można byłoby powiedzieć, że najprawdopodobniej z ich perspektywy koszta naciskania w odpowiednim miejscu są po prostu większe, niż nam by się wydawało z jakichś powodów. Otóż wydaje mi się, że socjologiczne wyjaśnienie niesterowności polskiego państwa, a dowodów tej niesterowności Państwo macie całą masę i przykład kolejowy nie był tu przy, przywołany na początku zupełnie bez przyczyny, że socjologicznym wyjaśnieniem niesterowności polskiego państwa jest to, że ani opinia publiczna, ani rządzący nie biorą systematycznie w swoich działaniach pod uwagę bardzo prostego i podstawowego mechanizmu życia społecznego, mianowicie mechanizmu mówiącego, że każda instytucja, a każda jednostka w swoim zachowaniu kieruje się zarówno regułami oficjalnymi, formalnymi, spisanymi, jak i regułami nieformalnymi, nieoficjalnymi i niespisanymi. I to jest sytuacja absolutnie naturalna. Przeciwko temu nie ma się co burzyć. Każdy z nas wie doskonale, że do każdej naszej roli społecznej przypisane są pewne wymogi, które są oficjalne i przypisane są pewne wymogi, które są niewypowiedziane. Problem zaczyna się w innym miejscu. Mianowicie problem zaczyna się wtedy, kiedy znaczna część owych reguł nieformalnych ma charakter metapoziomowy. To znaczy e, mówi o tym, w jaki sposób stosować, albo w jak, kiedy stosować, albo kiedy nie stosować owe reguły formalne. Taki najprostszy i politycznie zupełnie niewinny przykład. Każdy student wie, że do czasu, kiedy były indeksy, istniał pewien termin złożenia indeksu w dziekanacie, którego trzeba było dotrzymać, by zaliczyć rok. Ale większość studentów doskonale wiedziała, że jak się przyjdzie trzy dni po tym terminie, to żadna krzywda im się z reguły nie stanie. I to była tak, taka właśnie nieformalna reguła metapoziomowa. Otóż wiele wskazuje na to, proszę Państwa, że w polskim systemie władzy, i to od poziomu lokalnego do poziomu centralnego, tego rodzaju nieformalne metareguły postępowania w znacznej mierze uniemożliwiają lub utrudniają postępowanie zgodnie z regułami formalnymi. Ja nie będę się odwoływał do przykładów związanych z administracją centralną, ale zwróćcie Państwo uwagę, że w sposób zadziwiająco regularny polską opinią publiczną wstrząsają takie doniesienia medialne dotyczące czegoś, co można byłoby nazwać takimi lokalnymi układami takich reguł nieformalnych. Państwo pamiętacie na pewno Starachowice, bo to był przy, przypadek najgłośniejszy, ale można sobie przywołać też przypadek Inowrocławia z mojego regionu, ostatnio Skarżysko-Kamienną. A wspólnym, e, wspólną cechą tych wszystkich przykładów e, systematycznej, długotrwałej niemożności samooczyszczenia tych lokalnych środowisk jest właśnie niezdolność i niefunkcjonalność reguł formalnych postępowania. Zasadniczo w takiej sytuacji zakłada się, że istnieją dwa sposoby zmiany takiego stanu rzeczy. Pierwszy sposób to interwencja odgórna. I zwróćcie Państwo uwagę, że właściwie żaden z tego typu układów lokalnych nie został opisany, nie został rozbity siłami lokalnymi. Dla mnie najbardziej takim instruktywnym przykładem dotyczącym takiego patologicznego, zinstytucjonalizowanego sposobu postępowania jest sprawa, o której Państwo doskonale pewnie pamiętają, mianowicie sprawa łowców skór. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, że za rozpracowanie tej sprawy zabrali się wprawdzie dziennikarze lokalni, ale jak przyszło do jej upublicznienia, to potrzebowali wsparcia mediów centralnych. I potrzebowali nie tylko dlatego, by sprawa przebiła się do mediów centralnych, ale najprawdopodobniej także dlatego, by zachować bezpieczeństwo. Więc to jest, proszę Państwa, pierwszy sposób zmieniania tego typu układów nieformalnych. Drugi sposób jest oddolny. To jest bunt, mówiąc najprościej. Bunt, ewentualnie zgodne współdziałanie obywateli. Jedno i drugie zdarza się niestety stosunkowo rzadko. Bunt czy współdziałanie obywateli zdarza się rzadko także dlatego, że funkcjonują w polskim społeczeństwie pewne nieformalne reguły postępowania, które w znacznej mierze takie współdziałanie utrudniają. W dwa tysiące siódmym roku zapytaliśmy w ogólnopolskich badaniach Polaków, czy zgadzają się ze stwierdzeniem, że rządzący, jeśli tylko chcą, mogą każdego zamknąć do więzienia. Przytłaczająca większość, bo około siedemdziesiąt pięć procent respondentów powiedziała, że zgadza się z tym stwierdzeniem całkowicie.
Jednym z takich nieformalnie petryfikujących niemożność czy niezdolność społeczeństwa obywatelskiego do spełniania swojej funkcji kontrolnej norm jest właśnie przekonanie o istnieniu i możliwości użycia takiej nieskrępowanej przemocy przez, przez rządzących. Pojawia się w związku z tym, proszę Państwa, pytanie niepokojące, jak sądzę, w tym kontekście, mianowicie kto rządzi w Polsce? To znaczy, kto wie, gdzie istnieją te punkty przyłożenia i kto nie boi się na nie naciskać. I odpowiedzi zasadniczo na to pytanie, odpowiedzi na to pytanie można udzielić dwóch, jak sądzę. Pierwsza to będzie taka odpowiedź sentymentalna. Odpowiedź sentymentalna będzie wskazywała na to, że w Polsce mimo wszystko i mimo różnych wybojów na naszej drodze ku nowoczesności rządzi rząd, który dzieli się swoimi kompetencjami z prezydentem i podlega kontroli ze strony parlamentu i niezawisłego sądownictwa. Odpowiedź niesentymentalna powiedziałaby tyle, czy wskazałaby na to, że w Polsce rządzi skomplikowana i cały czas tasująca się sieć grup interesów, których jednym z podstawowych celów jest niedopuszczenie do wyartykułowania reguł rządzących sterownością polskiego państwa. I w tym kontekście, proszę Państwa, kluczowe jawi się zupełnie inne pytanie. Jeżeli przystan- przystaniemy na odpowiedź niesentymentalną, jeżeli powiemy, że rzeczywiście jest tak, że rządzą nami skomplikowane sieci grup interesów, to kluczowe pytanie, które powinien sobie zadać każdy obywatel, brzmi, czy między tymi grupami interesów są wystarczająco wyraziste i dobrze funkcjonujące reguły konkurencji. Mówiąc najprościej, czy to jest wolny rynek, czy to jest rodzaj hegemonii albo dominacji.